Cześć, witajcie, z tej strony Rol Paweł dwa jeden. Dzisiaj zabieramy się za wybiera-, wybielanie obory i tak jakby dezynfekcję. Tutaj już zrobiłem tu kawałek ściany. Tutaj po prostu zrobię to potem, później, że jak będzie, żeby szczotki na razie nie brudzić i góry tu nie robić. A na razie zrobię górę czyst-, na czysto. I no, niestety nie mogę nagrywać na głowie, bo mam takie gogle specjalne, żeby mi się, nic, nic mi się nie działo, więc zaraz umieszczę kamerę i zobaczymy, albo zrobię timelapsa, albo będę do was rozmawiał i nagrywał to. Dobra, działamy. Lecimy. Robię to taką specjalną szczotką fajną. Po prostu szczotka taka zwykła, tylko po prostu trzonek sobie dorobiłem, taki tata dorobił taki metalowy i robota idzie.
Dawaj, dawaj, nawijaj.
Trzeba mieć oczy najpierw. Robimy to z tego powodu oczywiście, żeby cielaki nie chorowały ani nic. Bo szczerze mówiąc to jeszcze nie wiemy tak jakby co kupimy. Z pieniędzmi wiadomo, nikogo nie może być dobrze, ale zobaczymy, albo będzie dziesięć dwanaście byczków, pewnie simentali, albo, po, albo kupimy sześć jałówek. Z tego też oczywiście będzie film.
Paweł, wagi jakie. No, no.
Będziemy się starali kupić tak w razie co jałówki to około trzysta kilo, albo mniejsze po prostu, bo tak jakby teraz kupimy i będziemy po prostu musieli równo za rok sprzedać. A tak jakbyśmy załóżmy kupili byczki, to byśmy wpuścili je do obory i tej nowej obory, że robimy, że świniarnię przerabiamy i wtedy by po prostu nie trzeba było kupować tych odsadków, wiadomo, kurde, tych do byczków, które już po rok mają czy coś. Bo takiego byczka już, kurde, o teraz obecnie, to on ile to, to kurde, on kosztuje wtedy z cztery i pół, pięć tysięcy, jak nie lepiej. Chore są na to ceny. Bydło, żywiec poszedł w górę, to i odsadki też, no, wiadomo. Łapy całe umazane mam. Ale trzeba robić.
Szczerze mówiąc, lepiej się tym robi jak pędzlem. Serio mówię. Bo tutaj niektóre omijaki porobiłem, zaraz ich nie będzie. Jeszcze pościelimy od razu, żeby nowe bydło miało fajnie. Tutaj przytulnie, miękko, wiadomo. Też postaram się to nagrać, ale już chyba na głowę. No. Tutaj u dołu zrobię później, bo to jest brudne. Tak jak w oborniku. I, bo i ten. Jak już mówiłem na początku. Zrobię tu wyżej, żeby nie brudzić potem, nie peckać się, tyle mało już. Nie brudzić, tak jakby tych, tego obornika z dołu na górę tutaj nie brudzić. O i tak trzeba co, co trochę wymieszać, bo tu na dole takie grubsze, nie grubsze, tylko gęstsze. Wapno tak jakby to główne zostaje, a tu z góry jest taka woda. Pierwszy raz tak jakby wybieramy, wybielamy. To znaczy drugi tak jakby, no. Bo pierwszy raz to było, jak robiliśmy oborę, to wtedy było wybielanie i, ta, i dezynfekcja. Wiadomo, żeby te nowe jałówki wpuścić i żeby żadnych chorób nie miały. Bo żaden rolnik tego nie chce. A odnośnie tych byczków, to jeżeli będziemy kupować, to tak koło wiekowo to tak dwa trzy miesiące będziemy się starali. To nie wiem, jaka w sumie waga będzie. Wy musicie o tym pomyśleć, bo to sto kilo nie będą miały. Nie no, nie będą miały. Takie siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt, tak myślę. Zależy też oczywiście od sztuki, no bo to wiadomo, że nie ma takich idealnych. I no. Powiem wam, że tego wcale tak dużo nie idzie. I mi się podoba robienie tym, tym. Tą szczotką, bo lepiej niż pędzlem. Pędzlem to dwa razy tyle, kurde. Trzy razy nawet tyle. Peckania się tego, a nawet i gorzej wychodzi. A tym to robota idzie.
No. Teraz zabieramy się tutaj za fundament, już sobie można trochę zrobić. I będziemy robili tą ścianę. I będziemy się już całkowicie brali za fundament. Z tej i z tamtej strony. Dobra.